Witam na kanale Grzankowsky. W tym filmie pokażę Ci to, w czym Marder A jeden jest najlepszy, czyli brutalną walkę w zwarciu. Jeżeli lubisz demolować pojazdy przeciwnika i robić mielonkę z jego piechoty, gwarantuję Ci, że ten sposób rozgrywki przypadnie Ci do gustu. Rozegramy też pierwszą misję Marderem. Przedstawię Ci moją taktykę i wytłumaczę co i dlaczego robię w każdym momencie gry, tak żebyś mógł ten sposób zastosować w swojej rozgrywce. Na koniec przedstawię Ci moją opinię o Marderze. Wymienię jego wady i zalety. Porównam do konkurencji. Dzięki czemu będziesz wiedzieć, jak wykorzystać mocne strony każdego z pojazdów i niwelować jego wady. I tę wiedzę przekażę Ci w tym filmie. Gotowy? Dawaj łapkę w górę i bierzemy się za robotę. Naszym pierwszym zadaniem jest wsparcie obrony sojuszników w punkcie Charlie. Będzie on atakowany przez pluton piechoty zmotoryzowanej, a głównym zagrożeniem dla naszej piechoty będą transportery B T R. Nie są szczególnie niebezpieczne, aczkolwiek mogą być zagrożeniem tak dla nas, jak i naszej piechoty. Dlatego pierwszym naszym ruchem będzie wyeliminowanie ich. Jeżeli uda nam się to zrobić, w pierwszym etapie misji będziemy mieli już z górki. B T R na kierunku sześćdziesiąt. Przeciwpancernym ognia.
Strzelam czterysta metrów.
Przerwać ogień. Cel zniszczony. B T R na sześćdziesiąt dwa.
Strzelam z przeciwpancernej.
Zniszczony. Przerwać ogień. Kolejny na pięćdziesiąt siedem. Przeciwpancernym ognia.
Strzelam.
Przerwać ogień. Cel zniszczony. Jako że B T R y mamy już zniszczone, czas rzucić artylerię na piechotę przeciwnika. Do piechoty na pięćdziesiąt sześć, krótkimi seriami.
Strzelam.
Przerwać ogień. Piechota na pięćdziesiąt pięć. Ognia.
Strzelam.
Atak na punkt Charlie odparty. Ruszamy wspierać obronę naszej piechoty w punkcie Bravo. Formować kolumnę. Po drodze przeładujemy sobie oczywiście amunicję. Pamiętacie, jak we wstępie wspomniałem o brutalnej walce w zwarciu i mieleniu pojazdów i piechoty przeciwnika? W drugiej części misji poziom trudności wzrasta.
Naszym zadaniem jest odparcie ataku plutonu zmechanizowanego na punkt Bravo. Przeciwnik atakuje swoimi B M P jeden. Główną trudnością jest to, że pozycje obronne naszej piechoty są na górce, a przeciwnik postawił zasłonę dymną, co oznacza, że aby wesprzeć naszą piechotę, musimy podjechać blisko, a pojazdy i piechota przeciwnika będzie wyłaniać się zza dymu tuż przed nami. Aby zwiększyć swoje szanse, podjedziemy do punktu lekko z lewej strony i użyjemy szyku schody w prawo, dzięki czemu nie będziemy stali na wprost przeciwnika, a on zauważy nas troszkę później. Piechota na sześćdziesiąt pięć.
Strzelam.
B W P na osiemdziesiąt, przeciwpancernym ognia.
Strzelam na dwieście.
Przerwać ogień. Piechota na siedemdziesiąt jeden.
Strzelam z odłamkowych.
Piechota na osiemdziesiąt jeden. B W P z lewej, z przeciwpancernych ognia.
Strzelam dwieście.
Przerwać ogień. Cel płonie. Kolejny na siedemdziesiąt siedem. Ognia.
Strzelam z przeciwpancernych.
Przerwać ogień. Cel zniszczony. Do nacierającej piechoty krótkimi seriami.
Strzelam.
Na osiemdziesiąt pięć. Ognia.
Strzelam z H E.
Kierunek sześćdziesiąt pięć.
Przyjął.
Atak przeciwnika odparty. Rzucimy artylerię na niedobitki i ruszymy odeprzeć kontratak przeciwnika. Przerwać ogień. Mamy za sobą dwie części misji i powoli zmierzamy do punktu, w którym zgodnie z zapowiedzią przedstawię swoją opinię o Marderze, ale przed nami jeszcze trzecia część, która jest najtrudniejszym momentem tej misji. Przeciwnik będzie kontratakował z punktu Charlie do punktu Alpha. Tym razem dysponuje znacznie bardziej niebezpiecznymi dla nas pojazdami, czołgami T sześćdziesiąt dwa i piechotą zmechanizowaną na B M P dwa. Teoretycznie moglibyśmy ruszyć na południe i zatrzymać kontratak z tego miejsca, co ogólnie nie jest złym pomysłem, ale ja wolę zagrać bardziej bezpiecznie, żeby mieć wszystko pod kontrolą i ten sposób wam przedstawię. Otóż pojedziemy trochę naokoło tą drogą, a później ścieżką, uzupełniając sobie w międzyczasie amunicję, aby bronić się z lasku w punkcie alfa.
Najpierw zaskoczymy oskrzydlone tym manewrem siły przeciwnika po północnej stronie lasu. Pluton formować schody w lewo. B M P na sześćdziesiąt z przeciwpancernych ognia.
Strzelam na dwieście.
Przerwać ogień. Kolejny za nim. Czołg na osiemdziesiąt. Cofać. Piechota na sześćdziesiąt siedem. Ognia.
Strzelam z odłamkowo burzących.
Przerwij ogień. Rzucimy artylerię na piechotę. Czołg na osiemdziesiąt jeden. Strzelaj z P P K.
Strzelam.
Dostał. Przerwać ogień. Płonie. Teraz ruszymy na południe, aby zniszczyć drugą część sił przeciwnika. Tu musimy być ostrożni, bo będziemy walczyć z czołgami i nie mamy wielkich szans w otwartej walce, ale nasz P P K może być dla nich bardzo niebezpieczny, gdy zostaną przez nas zaskoczone. Dlatego dobrą taktyką jest poczekać i pozwolić przeciwnikowi samemu wyjechać, jeżeli jest oczywiście taka możliwość. Czołg na dziewięćdziesiąt osiem. Strzelaj z P P K.
W celu.
Popraw.
Strzelam.
Przerwać ogień. Płonie. Kolejny na dziewięćdziesiąt sześć.
Strzelam z P P K.
Dostał. Przerwać ogień. Cel płonie.
Teraz wyjedziemy z lasu i dokończymy niszczenie niespodziewających się ataku z tego kierunku B W P-ów. Na dwadzieścia siedem, B M P. Z przeciwpancernej ognia.
Strzelam na dwieście.
Przerwać ogień. Cele zniszczone. Czas na moją opinię o Marderze. Przedstawię wady i zalety tej maszyny i porównamy go do Bradley'a, który jest drugim z bojowych wozów piechoty NATO. Porównanie wszystkich czołgów czy B W P-ów w Gunner Heat P C, czy nawet szczegółowe porównanie tych dwóch pojazdów, to szerokie zagadnienie i wymagałoby poświęcenia na to całego odcinka. Więc dajcie znać i jeżeli pod tym filmem pojawi się powiedzmy dwieście lajków, to dla mnie będzie znak, że ten temat wzbudza wasze zainteresowanie i w przyszłości pojawi się taki film na kanale. Dziś jednak spojrzymy tylko na najważniejsze cechy w grze, tak żeby było krótko i treściwie. Optyka. Tu bezwzględną przewagę ma M dwa. Dysponuje doskonałą optyką, dzięki czemu bardzo dobrze strzela się na długi dystans. Poza tym ma termowizję. I tu zasłona dymna działa na jego korzyść, bo potrafi eliminować przeciwników, sam będąc dla nich niewidoczny. Przez co Sowieci stają się chłopcami do bicia. Uzbrojenie. Stawiasz na szybkostrzelność Rheinmetalla zamontowanego w Marderze, czy wolisz większy kaliber Bushmastera? Wiem, że tu zdania mogą być podzielone, podobnie jak w ocenie, który z B W P w Gunner Heat P C jest najlepszy, więc odwołam się do twojej opinii. Jeżeli chcesz się wypowiedzieć, wiesz co zrobić. Grywalność. Jeżeli chodzi o skuteczność, moim zdaniem optyka i termowizja Bradley'a daje mu bezwzględną przewagę nad Marderem. Ale nie zapominajmy, że Gunner Heat P C to gra. A w grze liczy się to, jak dużo frajdy daje dana maszyna. I tu brutalna szybkostrzelność Rheinmetalla, która pozwala demolować pojazdy przeciwnika i robić mielonkę z jego piechoty, gwarantuje sporo frajdy z grania Marderem. I dlatego dla mnie właśnie Marder wygrywa tę konkurencję. Jeżeli film Ci się spodobał, jestem pewien, że ten też przypadnie Ci do gustu.